Zajmujesz się tworzeniem grafik lub pracujesz w marketingu, ale nie wiesz, jak wyróżnić się wizualnie spośród konkurencji? Nie masz pomysłu na projekt skuteczny w przekazie? Musisz tworzyć dużo projektów w krótkim czasie i nie do końca wiesz, jak dobrać optymalny workflow? A może widzisz, że Twoje projekty graficzne nie do końca są profesjonalne, ale nie masz czasu na przeglądanie setek tutoriali na YouTube? Jeśli chcesz wzmocnić swój przekaz graficzny, to mamy szkolenie specjalnie dla Ciebie. Nazywam się Joanna Bromnowicka i w Akademii I T Media prowadzę szkolenie Design przekazu. Przez dwa dni intensywnych warsztatów zgłębimy tajniki projektowania skutecznego i oryginalnego przekazu graficznego. Poznasz współczesne trendy graficzne, nauczysz się powtarzalnych schematów tworzenia materiałów wizualnych. Dowiesz się, jak planować projekt, biorąc pod uwagę komunikację z odbiorcą i nauczysz się, jak inspirować się dobrym designem bez plagiatowania go. Warsztaty są maksymalnie praktyczne. Uczymy się oszczędzać zbędny czas w pracy nad projektem, dawać konstruktywny feedback z uwzględnieniem terminologii związanej z designem, a także tworzyć treści zrozumiałe dla odbiorcy i działające na jego emocje. W trakcie szkolenia koncentrujemy się również na przełożeniu strategii firmy na efekt wizualny. Dbamy też o U X, tworząc pasującą do siebie całość z czytelnymi fontami, kompozycją, światłem i dobrze dobranymi kolorami. Zajęcia prowadzimy w małych warsztatowych grupach w przyjaznej atmosferze. Dzielę się swoją wiedzą i pomagam Wam zwiększyć jakość Waszych projektów. To szkolenie jest dla Ciebie, jeśli jesteś specjalistą do spraw social mediów, twórcą kampanii reklamowych, marketerem zlecającym zadania grafikowi, webdesignerem, specjalistą U X, freelancerem, wirtualną asystentką czy szefem jednoosobowej działalności gospodarczej. W zajęciach można brać udział stacjonarnie w Warszawie lub zdalnie z dowolnego miejsca na świecie. Jeśli chcesz szybko tworzyć atrakcyjne grafiki i skuteczny przekaz, to zapraszam serdecznie na szkolenie Design przekazu w Akademii I T Media, edukacyjnym, elitarnym partnerze Adobe i Blackmagic. Joanna Bromnowicka.